Hej, witajcie w Kuchni Kwasiora. Zapraszam Was dziś do Kolumbii. Tam się przenosimy, ponieważ serwowane w tamtych stronach jest pewne danko, które świetnie sprawdza się na wszelkiego rodzaju imprezy grillowe, imprezy plenerowe. Wjeżdża coś takiego i wszyscy goście są zachwyceni. Co będziemy potrzebować? Zapraszam do stołu. Siup, siup, siup. Zaczynamy klasycznie od mięsiwa. W misce pyszni się 2 kg tłustej, zmielonej wołowiny. Dalej będziemy potrzebowali sos typu barbecue. Ja dziś wybieram pikantny Inferno. Tutaj ser cheddar wraz z mozzarellą, awokado, czerwona cebula, marynowane jalapenosy, kiełbaska chorizo, a z przypraw ja wybieram dziś niezwykle aromatyczne, kawowe, kolumbijskie Supremo. Mieszanka lekko pikantnych i przydymionych przypraw w kolumbijskim stylu. Do tego kawa Supremo z okolic Medellin. Nigdy nie potrafię tego wymówić. Niezwykły i zabójczo smaczny miks. Taki jest opis stworzony przeze mnie tej przyprawy. Mamy tutaj cynamon, mamy kolendrę, mamy cukier trzcinowy, ale przede wszystkim clue programu i pierwsze skrzypce gra tutaj kawa Supremo właśnie. I to ta kawa powoduje, że jest bajeczka, a pod wpływem ciepła ona puszcza aromaty, puszcza swoje olejki eteryczne, dookoła wszędzie pachnie kawą, to delikatnie smakuje kawą, więc jak najbardziej Supremo Wam polecam. Jeśli zaś nie macie jej do kupienia, a do kupienia jest na kuchniakwasiora.com, zapraszam bardzo serdecznie, wpadajcie na zakupy. Jeśli zaś jej nie macie, żaden problem, wypiszę Wam w opisie przyprawy zastępcze. Tej kawy delikatnie sypcie, żeby ona nie przytłoczyła smaku, ale jednocześnie musi być wyczuwalna, no trudna sprawa, ale naprawdę kawa w przyprawach petarda sprawa, szczególnie właśnie w klimatach kolumbijskich, jeśli jesteśmy. No i dobrze, zacznijmy całą przygodę, całą wycieczkę w tamte rejony świata od doprawienia mięsiwa. Należy to zrobić jedną przyprawą. Doprawiamy i mieszamy, wyrabiając nie za długo. Mięso nie ma być klejące, ono ma być tylko połączone razem z tą przyprawą. Kwiatków już mi tutaj naleciało, ale jest pięknie. Kwiecień, kwiaty dookoła, białe, kolorowe, przecudownie jest. No i dobrze. I teraz tak, generalnie z takich turbo największych prac to by było na tyle. Tamte rejony świata charakteryzują się też właśnie takim zwiększonym chillem na wszystko. To też, aby się nie narobić, a coś dobrego zrobić. Mięsko wymieszane. I teraz tutaj należy to natłuścić, formę do pieczenia. Może to być patelnia żeliwna, może to być taka forma, jakakolwiek inna. Aluminiowej jednak nie polecam, ponieważ aluminium w połączeniu z kwaśnością od sosu barbecue to nie jest zbyt dobre połączenie zarówno dla zdrowia, jak i dla smaku. No i teraz do natłuszczonej patelni należy wciapać pulpeciki.
Hop. Jakoś nie ubijamy tego specjalnie zbyt mocno i takie pulpeciki układamy ciasno, szczelnie, więc naczynie powinno być dostosowane do ilości pulpecików. Siup, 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 siup. Pulpeciki są gotowe, co by je wrzucić na ruszt, ale żeby to zrobić, żeby nie wypadły, ale żeby to zrobić, należy rozpalić maszynerię, to też zabieramy się do akcji. Słuchajcie, dobrze to wygląda już teraz. Pulpeciki, jak widzicie, grillujemy metodą pośrednią. To znaczy, żar rozgarniamy na boki, dzięki temu dół półmiska nam się nie przypali, bo jakby centralnie tam waliło fajera, to byłoby grubo. Więc żar rozgarniamy na boki i pozwalamy, aby gorące powietrze sobie krążyło tutaj dookoła tej komory, zapiekając elegancko pulpeciki. Górny szyber na połowę skręcamy i czekamy. Temperatura 150 stopni, tak około 2 do 3 kwadransów i będziemy dalej z tym działać. W domowych zaciszach, bo też świetnie to danie wychodzi w piekarnikach, grzanie góra-dół po prostu, temperatura ta sama, czas ten sam. I w międzyczasie proponuję pokroić warzywa. To znaczy cebulę, no dużo tych warzyw nie ma, bo awokado tak na samym końcu, żeby nam nie ściemniało, zrobimy. Ale za cebulkę możemy się już wziąć. Jak kroimy cebulę? Jak się chce. W plastry, w półtalarki, obojętne. Grillując podobne tematy tą metodą, proponuję co jakiś czas podnieść pokrywę i cyk, szybciutko przekręcić naczynko, co by całość równo się grillowała. 2 kwadranse grillowania za nami, czas teraz na sos. Polewamy pulpety, smarujemy i proces powtarzamy co około 5 minut, 2-3 razy, aby utworzyć na nich przepyszny pancerz smaku. 3 kwadranse pieczenia za nami, układamy teraz na pulpetach plastry chorizo.
5 minut za nami, chorizo przepięknie puściło tłuszczyk. Czas teraz na ser. Ua, czuć wołowinę, czuć charakterystyczne nuty dla barbecue. Dostaje się do toku. Tościki zgrillowane, dodatki przygotowane, to też zapraszam do stołu. Ui. To jest niesamowite po prostu, co tutaj się teraz wydarzyło. Grillowana wołowina wraz z Supremo, czyli te kawowe nuty, które się tutaj obudziły pod wpływem ciepła. Przydymiona papryka. Świetnie to wszystko ze sobą gra. Do tego chorizo, ser roztopiony i polewamy to wszystko na wzór birria tacos tym przepysznym sosikiem, który się tutaj wytopił. Jakieś dodatki, kto tam już co chce. I proszę bardzo, 4 pulpety na jedną kanapkę wydają mi się rozsądnym rozwiązaniem. Pozdrawiam, do zobaczenia!
Among the stars, and let me see what spring is like on.
Jupiter and Mars. Fill my heart with song and let me sing forevermore. You are all I long for, all I worship and adore. Fly me to the moon, let me play among the stars. And let me see what spring is like on Jupiter and Mars.
Tak jak śnieżka, nie? <laughs> Taka mała śnieżka, taka mniejsza, no. Nie mini śnieżka, taka medium śnieżka. To tak, to duża część z Was właśnie pisze mi: Kwasior, czemu nie podajesz proporcji, a co, ile to jest garść, ile to jest szczypta, ile to jest szklanka, ile to jest śnieżka na przykład. No to śnieżka, no, co mam powiedzieć. Gotowanie to nie jest rzemiosło. Gotowanie to jest sztuka. To też nie podaję. W cukiernictwie, faktycznie. Cukiernicy to tam mają pach, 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 pach. Ale gotowanie to sztuka. Niech każdy robi na mój wzór, ale na swój smak. I o to tutaj chodzi.